Zadanie 30, kadet 2004. Na każdej ścianie sześcianu napisano pewną dodatnią liczbę całkowitą. Następnie w każdym wierzchołku sześcianu umieszczono liczbę, która jest równa iloczynowi liczb znajdujących się na ścianach, do których ten wierzchołek należy. Jeżeli suma liczb umieszczonych w wierzchołkach jest równa 70, to suma liczb znajdujących się na wszystkich ścianach jest równa 12, 35, 14, 10 i nie można tego policzyć. Przede wszystkim narysujmy sobie ten sześcian. I tutaj są zapisane liczby na ściankach X, Y, Z, T, W i U na górze. Na ściankach napisano pewne dodatnie liczby całkowite. Następnie policzono iloczyn liczb, które są na sąsiednich nich ściankach. Czyli na przykład tutaj w tym wierzchołku jest iloczyn X, bo ta ścianka przednia, Z ta boczna i górna, czyli tu jest X, Z, U. Tutaj T, ta tylna, górna U i boczna Z. Tutaj górna U, tylna T, boczna W, czyli T razy U razy W, z tyłu tylna T, boczna W i dolna Y, T, Y, W i z przodu X, Y, W, no i tutaj X, Z, Y. I teraz ile wynosi suma zapisanych na ściankach liczb? Czyli wiem, że te iloczyny jak pododaję, to mi wyjdzie 70, a mam obliczyć sumę tych liczb zapisanych na ściankach.
No więc wiem, że to jest 70. To mam obliczyć. Sobie tutaj uporządkuję, powyciągam jednakowe czynniki i zapiszę to w postaci takiego iloczynu pewnych wyrażeń. Więc z tego wyciągnęłam x, tu się wszędzie powtarza ten x, wyciągam przed nawias, wyciągnęłam x, tu wyciągnęłam t, bo widzę, że t mi się powtarza, wyciągnęłam t. Teraz to, co w nawiasach mi się powtarza, mogę wyciągnąć znów przed nawias. W nawiasie zostaje x plus t. Ale tu widzę, że jeszcze mogę to uporządkować. Wyciągnę z tych dwóch y, zostanie z plus w, tu wyciągnę u, zostanie z plus w, no było x plus t, było. I teraz widzę, że mi się z plus w powtarza. Znowu wyciągnę to przed nawias. W nawiasie zostaje wtedy y plus u i to jeszcze było mnożone przez x plus t. I teraz mam bardzo proste wyrażenie. Wiem, że to muszą być liczby całkowite. W związku z tym rozłożę sobie to 70 na czynniki pierwsze, przedstawiam z takiego iloczynu. Tu muszą być trzy liczby, więc one muszą być równe 2, 5, 7. Niekoniecznie w tej kolejności, ale nas interesuje suma tych liczb, więc niezależnie ile są równe te poszczególne nawiasy, czy to jest 5, a to 2, a to 7, czy w innej kolejności to 2, a to 5, to 7, to suma tych nawiasów będzie 2 plus 5 plus 7. No 2 plus 5 plus 7 to jest oczywiście 14. Tak, tu jest iloczyn na pewno tych, ale one mogą być w innej kolejności. Nie wiemy, czy z plus w to jest 2, czy x plus t to jest 2, ale nieważne, bo liczymy sumę tych liczb w nawiasach. No i ta suma będzie taka sama, czy policzę 2 plus 5 plus 7, czy 7 plus 5 plus 2, to będzie zawsze 14. I stąd odpowiedź jest, ta suma wynosi 14.